W Zakładzie Karnym w Zabrzu karę pozbawienia wolności odbywają skazani za różne artykuły. Jest tu także kilku osadzonych, które odby-, którzy odbywają karę za czyn właśnie artykuł sto czterdzieści osiem Kodeksu Karnego, czyli za morderstwo. To, że ktoś jest mordercą, nie wyklucza jego możliwości odbywania kary w zakładzie typu półotwartego, czyli zakładu karnego w Zabrzu, bo my taką jednostką typu półotwartego jesteśmy. W zakładzie karnym w Zabrzu jest zatrudnionych obecnie stu pięćdziesięciu czterech funkcjonariuszy, e, którzy pełnią służbę w tutejszej jednostce od rana do wieczora. Dział ochrony pracuje całą dobę. Zakład karny w Zabrzu ma pojemność sześciuset dwudziestu dwóch skazanych i tyle osób maksymalnie jesteśmy w stanie przyjąć. Natomiast na dzień dzisiejszy przebywa w zakładzie karnym pięćset osiemdziesiąt dziewięć osób. W chwili obecnej statystyka nasza pokazuje, że za miesiąc maj taki średni koszt utrzymania skazanego w tutejszej jednostce to jest około dwóch i pół tysiąca. Skazani, którzy przebywają w zakładach karnych, są to osoby, które mają dość duże trudności w dostosowywaniu się do warunków, co nazywamy potocznie takimi umiejętnościami adaptacyjnymi. Tutaj na terenie zakładu karnego w Zabrzu przebywają osadzeni, którzy muszą wykazywać się zwiększoną samodyscypliną, co nie znaczy, że nie zdarzają się przypadki właśnie takich nadużyć jak samookaleczenia lub jakieś bójki i pobicia. Były tutaj takie przypadki, my mamy wypracowane procedury na te okoliczności.
Ja myślę, że ten pierwszy dzień nie jest aż tak najbardziej istotny. Myślę, że bardziej, e, bardziej istotne są kolejne dni, kiedy gdzieś tam człowiek wdraża się w swoje obowiązki, e, robi rzeczy, które są bardziej ważne, ma coraz większy kontakt z osadzonymi i myślę, że wtedy gdzieś tam kształtuje się, e, kształtuje się człowiek służbowo, kształtuje się ten funkcjonariusz. Jeżeli chodzi o to, Czego mnie nauczyła, co dała mi ta praca? Ja myślę, że przede wszystkim jak każda służba mundurowa, służba więzienna kształtuje człowieka pod kątem takim, że powiedzmy staje się bardziej zdyscyplinowany, stosuje się do wydanych poleceń, potrafi sobie zorganizować swój czas pracy bardzo dobrze. To myślę takim pod kątem służbowym. Natomiast prywatnie myślę, że obserwując skazanych, obserwując ludzi w warunkach izolacji penitencjarnej, bardziej człowiek sobie docenia funkcjonowanie w warunkach wolnościowych, stały kontakt z rodziną i, i możliwość wpływania na to, co się wokół człowieka dzieje na co dzień. Zdarzają się takie sytuacje w trakcie pełnienia służby, gdzieś tam skazany, który powiedzmy ma gorszy dzień albo, albo ma coś problem, gdzieś tam może nam zagrozić, tak? Natomiast skazani muszą się liczyć z tym, że jest to związane od razu ze sprawą karną, dla niego są to groźby karalne.
Brak zainteresowań jest jednym z takich elementów, które sprowadzają ludzi na drogę przestępczą, a już na pewno sprowadzają do używania różnych substancji, czy to narkotycznych, czy, czy alkoholu. No jak nie mam co, co robić, a mi się, mi się nudzi, to najłatwiej jest wziąć, kupić sobie piwo, umówić się z kolegami i tak spędzić ten czas. Więc my też staramy się ich orientować i też dajemy im przestrzeń do nabywania nowych umiejętności. Przykładem może być to, że w tamtym roku udało się uruchomić kółko fotograficzne i część z panów, których gdzieś tam to wcześniej interesowało, czasami nie mając umiejętności żadnych, no też przyszli, chcieli się dowiedzieć, jak ten aparat działa, jak robić dobre zdjęcia. No i mamy nadzieję, że część z tych panów, jak już opuści zakład karny, to pomyślą, a może by ten czas wolny spędzać chociażby na takie pasje jak fotografia.
No tak, to, to są takie dni, których się raczej nie zapomina. To pierwszy dzień jest zawsze chyba najtrudniejszy dla każdego. To jest trochę tak, że dosłownie w ciągu, nie wiem, minut człowiek znajduje się, jest wyrwany z tego swojego świata, który ma, z tej jakiejś tam swojej strefy komfortu, rodziny, przyjaciół, pracy, wszystkiego, nagle do miejsca zupełnie obcego. No, podobno do wszystkiego się da przyzwyczaić. Da się. To, to chyba jest, jest minus tego, że człowiek po jakimś czasie się przyzwyczaja i to mniej lub bardziej, ale przestaje działać. Natomiast no, jeśli, jeśli komuś zależy chociaż odrobinę na, na, na swoim życiu, no to, no to pewnie gdzieś w tyle głowy ma, że to, że to jednak działa na niego. Codzienna rutyna, tak chciałem powiedzieć, dzień jak co dzień, to znaczy zaczyna się, zaczyna się prozaicznie, o godzinie szóstej rano jest pobudka. Po tej pobudce mamy parę minut na to, żeby tam doprowadzić się do porządku, żeby pościelić łóżka, umyć się. Potem jest apel poranny, czyli trzeba stanąć Wszyscy stoją na sali, przychodzi dowódca zmiany, liczy nas. Potem jest czas na ogarnięcie tam jakiegoś porządku na sali, śniadanie. Później od, od godziny ósmej pawilony są otwierane, czyli mamy możliwość wychodzenia na zewnątrz. To jest akurat zakład półotwarty, więc, więc to jest duży plus dla nas. Wychodzimy na zewnątrz i tak do godziny dwunastej, no chyba że ktoś pracuje, no to wtedy, wtedy idzie do pracy normalnie, ale ci, którzy zostają na miejscu, no mają czas na jakieś swoje zajęcia. Potem o dwunastej znów jest, znów jesteśmy zamykani, jest obiad, chwila odpoczynku po obiedzie i o czternastej trzydzieści znowu pawilony są otwierane, znowu można trochę, jak to mówimy, pobiegać. I tak do godziny praktycznie szesnastej trzydzieści, później zamykają już pawilony na stałe, kolacja. No i potem czas wolny do wieczora, toaleta wieczorna. O godzinie dwudziestej drugiej gaśnie światło, jest cisza nocna. Ważniejsi, mniej ważni. Yy, powiem tak, formalnie już nie. To, to chyba jeszcze jakiś czas temu bardziej obowiązywało, zdecydowanie bardziej. W tej chwili to już yy, naprawdę coraz trudniej zauważyć. Owszem, yy, zdarzają się jeszcze, bo to w, w powszechnej jakiejś tam świadomości funkcjonuje, że są grypsujący w więzieniach, ale, ale to już jest trochę tak, że to jest taka kultura wymierająca. Chętniej człowiek o wszystkim tym by zapomniał jak najszybciej. Ale jest tak, że no, są osoby, z którymi warto rozmawiać, warto utrzymać kontakt, bo no, to nie jest tak, że tutaj wszyscy są tak totalnie źli i należy ich skreślić. Tutaj też można znaleźć kogoś ciekawego, z kim, z kim można porozmawiać, z kim warto utrzymywać kontakt, więc nie umiem Ci odpowiedzieć w tej chwili tak wprost na to pytanie, czy akurat z kimś stąd będę utrzymywał kontakt, ale nie wykluczałbym tego.